Dzień dobry YouTube. Czkawka dzień drugi. U mnie to tak zawsze, jak się czkawka pojawi, to przynajmniej dwa do trzech dni mam czkawkę. Jak ktoś ma jakiś pomysł na tą czkawkę, to dawajcie. Tylko nie mówcie wstrzymywać powietrze, bo to się nie udaje. Dobra, cardio zrobione. Poranne, bo tylko trzydzieści minut, ale to dlatego, że jest prawie ósma godzina. Muszę szybko zjeść i się ogarniać, bo dzisiaj jest co robić. Także słyszymy się później. Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Moje śniadanko, pięćdziesiąt gramów płatków, czterdzieści gramów płatków owsianych. Do tego jest sto gramów malin, czterdzieści gramów izolatu i dwieście gramów białek jaj. I tak to wygląda. Zabieram się za jedzonko i zaczynam pakować dla Was koszuleczki, shakery i inne e, opaseczki. Także dziękuję za wsparcie wszystkim, którzy zamówili. Postaram się wysłać jak najszybciej. Wczoraj cały dzień, jak wiecie, spędziłem w pociągu, więc żywcem nie było jak wysłać, ale dzisiaj jestem już na miejscu, więc paki muszą lecieć do Was, bo zapierdalać trzeba. Dobrze. Właśnie skończyłem podcast ze Stefanem Kienzl, także możecie się spodziewać niebawem. A tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, sto pięćdziesiąt gramów cukinii i pięćdziesiąt gramów kapusty kiszonej. Także tak to wygląda posiłek numer trzy. Lecimy. Dobra, słuchajcie, dzisiaj to ja mam straszny zapierdziel, więc lecimy szybciutko. Muszę jeszcze podlecieć do, do, do Podlidla po truskaweczki świeże i lecę dopiero wrzucać paki wasze. Dzisiaj od rana ani sekundy przerwy, nawet drzemki nie zdążyłem zrobić, a potrzebuję jej bardzo. Powiem wam, że ten wczorajszy wyjazd mnie zabił. Dzisiaj mam naprawdę najmniej energii na całym chyba tym prepie w życiu. Nawet dzisiaj nie robiłem rano pozowania. Będę musiał zrobić pozowanie jeszcze po treningu i na wieczór, bo generalnie jestem w plecy.
Z tematami dzisiaj. No ale zawsze tak jest, że jak człowiek się ma najmniej czasu, to ma najwięcej obowiązków. I jak ma najmniej siły, to ma najwięcej obowiązków, więc akurat mnie to za bardzo jakoś nie dziwi. Ale w każdym razie może to nawet lepiej, bo ma sobie czym człowiek zająć głowę, więc nie jest tak źle. Dzisiaj wstałem strasznie późno, jak na mnie, bo też bardzo późno poszedłem spać, więc to już mi ukradło bardzo dużo dnia. Jutro na szczęście nie mam też rano treningów, więc będę mógł sobie trochę też nadrobić. I taki jest plan. Jest niby dwadzieścia cztery stopnie na, na polu, a jest tak gorąco, jakby było z czterdzieści. Więc powiem Wam, że jest naprawdę ciężko w tym aucie, a dlatego też założyłem yy, yy, mikrofon, bo żeby było słychać mnie. Do, dzwoni ktoś do mnie, więc na chwilkę się muszę rozłączyć i widzimy się w posiłku przedtreningowym. Dobra, paki spakowane i będą do Was lecieć. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za wsparcie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z koszuleczek, z shakerów, z opasek. Zapierdalać trzeba. Jazda! Dobra, posiłek przedtreningowy, słuchajcie. sto gramów kleiku ryżowego, tego dla dzieci, dwieście gramów malin, pięćdziesiąt gramów banana, sześćdziesiąt gramów izolatu białka, dziesięć gramów czekolady gorzkiej i dziesięć gramów masła migdałowego. dwa gramy soli. Zabieram się za jedzenie, a później zabieramy się za robotę. Ach, powiem Wam, że nie nagrywałem treningu, bo po prostu nie miałem na to mocy dzisiaj. Kończę właśnie robić brzuch, także postanowiłem, że Wam nagram coś teraz. Nie będę już chyba nagrywał posiłku potreningowego dzisiaj. Powiem Wam szczerze, że jestem mega, mega wyjebany dzisiaj z butów. Ten wczorajszy wyjazd dał mi naprawdę popalić. Ale dobrze, twarz zassana, forma się poprawia. Dzisiaj na rano ważyłem sto dwa przecinek chyba osiem, ale naciągnięty trochę wodą, widziałem to mocno, że jestem podmęczony, jestem też już troszkę płaski, ale mamy jutro środę, także do raportu myślę, że ta forma już będzie bardzo, bardzo dobra i powolutku będziemy robić pika. W piątek robię ostatnie nogi, bo troszkę mi się poukładało tak w tym tygodniu, że jest bardzo dużo załatwień. Także Wam nie wiem, czy nagram, ale w każdym razie na pewno powiem Wam co i jak. No i co? No i generalnie będę się z Wami chyba powoli żegnał. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję Wam za wszystkie koszulki zamówione jeszcze raz, shakery, opaski. Naprawdę to jest dla mnie bardzo duże wsparcie. Fajnie, że dużo osób też się odzywa na priwa. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które dostaną koszulki, shakery i opaski, będą zadowolone z jakości.
Ja Wam powiem, że z jakości koszulki jestem bardzo. Mogłaby być troszeczkę bardziej oversize'owa, bo powiem Wam szczerze, że yy, tak naprawdę jak ktoś chce zamówić taką koszulkę, żeby była oversize, to warto jest zamówić co najmniej jeden, dwa rozmiary większą niż normalnie nosicie. To na pewno będzie lepsze rozwiązanie. Natomiast sama jakość, tam jest dwieście dwadzieścia bawełna, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, więc mam nadzieję, że będziecie z niej zadowoleni. Ja jestem, to na pewno. No i co? I powolutku zbliżamy się do końca całego tego, można powiedzieć, że rocznego, tej rocznej wędrówki, cały off-season, cała redukcja, a później zobaczymy. To znaczy ja już wiem, co później, ja już gadałem z Luki, mamy już plan, a Wam opowiem dokładnie co i jak już niebawem, bo myślę, że to będzie też fajne podsumowanie tego wszystkiego. Ale to nie ma co się rozwodzić, bo trzeba myśleć na razie to nad tym, co będzie dzisiaj, co będzie jutro. Po treningu robię jeszcze trzydzieści minut cardio, bo rano zrobiłem tylko trzydzieści minut, obudziłem się bardzo późno i żeby wyrobić się z wszystkimi posiłkami, musiałem zamiast czterdziestu minut cardio zrobić trzydzieści, więc teraz sobie dorobię. Jest osiemnasta czterdzieści prawie. Skończę jeszcze brzuch, bo zostało mi jedno ćwiczenie. Robię trzydzieści minut cardio, no i zbieram się powolutku do domu. A my widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście. Tak dla jeszcze chętnych, jeżeli nie mówiłem, to nagrywałem dzisiaj podcast z Boss of Outlaw, czyli Stefan Kinzu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Postaram się go przetłumaczyć na język polski, jeżeli mi się to uda w jakimś programie, bo ręcznie nie mam zamiaru tego robić. Także jeżeli odcinek pójdzie wcześniej i ktoś zna jakiś fajny program, jak można cały godzinny podcast w jednym momencie, nawet płatnie, przetłumaczyć, to będę bardzo wdzięczny, żebyście pisali w komentarzach. A póki co zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału. Dalej zapraszam Was na moją stronę dawid olszewski kropka com. No i zachęcam do używania moich kodów na GymShop i ProPeptydy. Do usłyszenia.